Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Ewolucja nigdy się nie kończy, czyli takim klikerze, który jest bardzo, ale to bardzo uzależniający. Tak bardzo, że wczoraj po prostu praktycznie cały czas grałem, cały czas zaglądałem, czy zebrałem już trochę pieniędzy i powiem wam tak. Zalogowałem się dzisiaj, bo oczywiście wszystko mamy offline tutaj, zbieranie pieniędzy także i pokazało mi, że zarobiłem tam ileś bilionów tych entropii, mówię zarąbiście, ale najpierw wyłączę sobie grę, bo po prostu chcę włączyć nagrywanie i okazało się, że mi to przepadło. Nie mam pojęcia dlaczego, ale gra jest chyba jeszcze w Early Accessie. Link jest w opisie, wy pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i żeby zajrzeć na G2, bo naprawdę gra jest fajna, gry możecie też kupić właśnie na G2 z kodem flothar. I troszeczkę sobie porozwijałem, bo ostatnio było... Kończyliśmy w sumie na tym, że odblokowałem rybę, a tutaj mam już 52 ryby i najlepsze jest to, zobaczcie na to, że te ryby wszystkie widać tutaj w naszym podwodnym świecie, także to jest, wydaje mi się, spoko sprawa. Mamy, jak widzicie, bilion już tych entropii, także porozwijajmy sobie, może uda się dzisiaj coś ciekawego odblokować. Mamy tutaj czworonoga, czworonóg. Okej, ryba 25% bardziej wydajna. Pierwsze zwierzęta wynurzają się z oceanu i zaczynają żyć na suchym lądzie. Okej, gada będziemy mieli. Zobaczymy w ogóle, ile gad da mi pieniędzy. 108 tysięcy, a przy tylu rybach... Okej, tyle ryby już produkują milion 500 tysięcy, ponad 1 500 000. No dobra, kupmy sobie tego gada. Okej, i mamy, wyszedł nasz pierwszy gad, stworzono życie. Dzień dobry, panie gadzie, dobrze, <laughs> dobrze, niech gad tutaj będzie. I czyli tak wygląda kolejny etap naszego życia, czyli mamy najpierw te wszystkie komóreczki, tutaj DNA i tak dalej. O, co to jest? Mogę zarobić 270 milionów. Ja może nie będę tego robił tutaj, chociaż powiem wam tak, bardzo dużo reklam obejrzałem w tej grze, bardzo dużo, bo no, to mi kusiło po prostu. A wezmę sobie, rozwinę trochę tych pieniędzy. Okej, jeden gad, kurde. 108 tysięcy produkuje. Okej, wypadałoby po prostu na przykład ewoluować nogi, czyli z płetw wyrosły nogi, które sygnalizowały nadejście życia na lądzie. Ucho mogę mu na przykład, ale ucho jest bardzo, ale to bardzo drogie. Zastanawiam się, jak będzie wyglądał dalej ten film, bo zobaczcie, że już tutaj mam problem, aby przejść dalej, ale weźmy sobie, kupmy tak. Kupmy to, czyli nogi. Okej. Jednego gada bym kupił chociaż, żeby troszkę zwiększyć jednak generowanie tej kasy. I teraz już mamy 435 tysięcy za każde i entropia z kranu zyski 95 tysięcy za dotknięcie. Czyli to jest za kliknięcie, tak? Czyli mamy 159 już za jedno kliknięcie. Czy to jest dużo? Patrząc na to, że mamy tam na sekundę 2 miliony entropii? Wydaje mi się, że nie. Ssaka możemy...
Kurde. Ssak kosztuje no ponad 1,5 biliona. Czy powinienem w gady inwestować na razie? Chociaż nie spodziewałem się, że tak szybko to będzie. W ogóle zobaczcie, jakie to jest fajne, jeśli chodzi tutaj o kolorystykę. Mamy najpierw tutaj, wiecie, taką zupę, pierwotną zupę. Tu później już mamy wodę i mamy już ziemię, mamy ląd. Zobaczymy, co będzie. A, nie mam dalej niestety odblokowanego, także trzeba będzie się po prostu dowiedzieć. Mam mały dylemat, bo nie wiem, czy zbierać sobie na tego ssaka. Tu mamy skorupkę jajka, czworonożność. Stawy stały się silniejsze w miarę upływu czasu, pozwalając zwierzętom stać dalej od ziemi i pokonywać większe odległości. Mhm. Wiecie co? Chyba nazbieram po prostu sobie na tego ssaka, bo tutaj już będziemy mieli milion. A przy tych dwóch, no, kupię sobie ssaka. Dobra, udało mi się nazbierać już na tego ssaka. Zobaczcie, że mam ponad 2 biliony, także od razu sobie go kupujemy, żeby wyszedł nasz ssak. Czyli mamy królika, tak? Królik albo zając. W ogóle dziwnie wygląda jakoś tak. Nie, to chyba nie jest jeszcze <laughs> takie stworzenie, jakie znamy dokładnie. Ale mamy teraz już 4 miliony, tak. 4 miliony entropii na sekundę, także wydaje mi się, że to jest spoko, spoko sprawa. I spadająca gwiazda, dobra, przygotujcie się na klikanie. Dobra, lecimy. Powiem wam, że ta gra ma coś w sobie takiego, że mimo tego, że wiesz, że to jest clicker i tak naprawdę nic kompletnie z tego nie będziesz miał, że sobie będziesz klikał, to mimo tego, że nadal w to grasz, nadal siedzisz, nadal po prostu zbierasz na te kolejne rzeczy. O, dobra, udało się, mamy ponad bilion pieniędzy, zobaczymy, czy są tutaj jakieś kryształy. Nie, nic takiego nie ma. Dobra, zobaczymy w ogóle, co mogę rozwinąć, bo mnie to bardzo ciekawi. Czyli jeden ssak produkuje po prostu milion na sekundę, ok. Możemy zęby ssaków sobie kupić, czyli ssak jest 100% bardziej wydajny, ale to kosztuje 20 bilionów. Chyba kogoś porąbało, naprawdę. Kogoś porąbało, że ja tyle zbiorę. Znaczy powiem wam tak, gdyby nie to, że po prostu wyłączyłem tą grę, to ja bym miałem, mówię, ileś tam bilionów i mogłem to jeszcze pomnożyć razy dwa, jeśli bym obejrzał reklamę. Ale mówię, zamknę grę, włączę nagrywanie i no i się popsuło to po prostu, więc nic nie mogłem z tym zrobić. Zobaczcie, ile teraz w ogóle tutaj jest rzeczy, w tym sensie ile kasy jest wymaganej. Prymas. Okej, wśród ciepłokrwistych ssaków jeden szczegółowy gatunek wzrósł ponad resztę. Dobra. Ciepłokrwisty, czyli ssak będzie 25% bardziej wydajny. Czy ryby? Nie, ryb mi się nie opłaca już na pewno rozwijać. Mógłbym z tymi gadami coś porobić, bo zobaczcie, że mogę na przykład jeszcze ucho rozwinąć i ucho niby kosztuje 3 biliony, ok? To się wydaje naprawdę dużo, ale jeśli później to weźmiemy, pomnożymy właśnie jeszcze przez te wszystkie gady, które będziemy mieli, no to się okazuje naprawdę, że można albo na przykład coś takiego zrobić. Także ja bym sobie te gady porozwijał. Ok.
A one w sumie nie są aż takie drogie. No i mamy teraz 5 milionów entropii na sekundę. Co w ogóle jest... W ogóle tutaj fajnie to widać wszystko. Koral. Gąbka. Okej, kupię to ulepszenie. Nie wiem, po co mi to. A mogę sobie jeszcze gada jednego kupić. Albo zbierać na ssaka. Patrząc na to, że mam właśnie 5 milionów entropii, wydaje mi się, że warto by było sobie po prostu tutaj troszkę tego pozbierać. Mówię, fajne jest to, że rzeczywiście widać te wszystkie zwierzęta, które udaje nam się zespałnić, a mogę zarobić 746 milionów. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak, że ja pozbieram trochę pieniędzy i zaraz do was wrócę. Mam prawie 7 bilionów entropii. Wydaje mi się, że teraz będziemy mogli coś ulepszyć. Może nie za dużo, ale zawsze coś. I powiem wam, że zaczyna się robić problem z tą grą. W tym sensie, że naprawdę potrzebuję coraz więcej czasu, aby odblokować te rzeczy. No dobra, mam 7 bilionów entropii. Wydaje mi się, że tyle powinno starczyć, aby coś tam ciekawego można było kupić. Zastanawiam się dokładnie co, bo mamy tutaj, zobaczcie, że jednego ssaka, mamy 10 gadów. Zastanawiałem się nad uchem, bo ucho też nam na pewno zwiększy produkcję właśnie tych entropii. Mamy aktualnie 6, 22 milionów, mamy 10 gadów, ale też myślałem nad tym, czy by nie kupić sobie tych ssaków i później po prostu ich jeszcze trochę nie ulepszyć, bo na pewno by mi to coś tutaj dało. Zobaczcie, 2 miliony one produkują, a 10 gadów też produkuje 2 miliony. Chociaż kurde, patrzcie na to. Mam dylemat, autentycznie mam dylemat, bo tu będzie gad niby 100% bardziej wydajny, czyli jeżeli bym kupił ucho, dobra, kupię to, kupuję ucho i kupuję czworonożność, trudne słowo, uwaga, to teraz produkuje 8 milionów na sekundę entropii. Wydaje mi się, że to już jest naprawdę bardzo pokaźny przychód, chociaż tak się zastanawiam teraz, że jeżeli wiecie, będę oglądał sobie ten odcinek po jakimś czasie, gdy już będę miał więcej rzeczy odblokowane, no to wiecie, dla mnie to tak będzie, a dobra, miałeś tutaj 12 milionów, czy tam 13 milionów entropii na sekundę, ale słabo, ja mam 5 i tam będą, wiecie, jakieś te dziwne liczby, bo po prostu w tych grach tak to wygląda, że później się robi naprawdę bardzo, ale to bardzo duże liczby. Aha, i to jest mózg ssaków. O kurde, zobaczcie, z przewodu nerwowego lecimy sobie do mózgu ssaków. Początek myśli, jakie znamy. I ssaki będą... A, tu jest ssak. Będzie bardziej wydajny. Tylko pytanie, czy ja chcę czekać kolejne tam, powiedzmy, 10 minut, aż mi się zbiorą te pieniądze. Ale powiedzmy, że tak, że jeszcze sobie rozwiniemy zęby ssaków. To by się przydało, ale to kurde kosztuje tyle bilionów, że na pewno tego dzisiaj nie uda mi się odblokować. Ale może sobie odblokujemy mózg ssaków. Okej. I weźmiemy sobie prymasa.
Albo mózg ssaków, prymasa i ciepło krwistego. Te trzy rzeczy jeszcze postaram się dzisiaj odblokować, także ja wracam do klikania i widzimy się za chwilę. Prawie 13 bilionów entropii, moi drodzy, to musi starczyć na te ulepszenia. Nie ma innego wyjścia. Także kupujemy, uwaga, uwaga, kupujemy mózg ssaków, kupujemy prymasa sobie i kupujemy ciepło krwistego. Zobaczymy, jakie będą teraz przychody. 15 tysięcy, 15 milionów, przepraszam, entropii na sekundę. Także spoko, to jest naprawdę fajne i zobaczmy tutaj, jak to by wyglądało, jeżeli byśmy sobie ulepszyli. Okej, wypadałoby w sumie może kupić jednego ssaka, patrzę, co tutaj jeszcze będzie można, a przybliżę może wam, bo też może nie widzicie. Możemy sobie kupić łono. Przy pomocy pasożytów genetycznych niektóre organizmy dryfowały po złożeniu jaj i rozwinęły zdolność do rodzenia na żywo. 8 bilionów to kosztuje. Możemy włosy. Włosy nie tylko utrzymywały temperaturę ssaków, ale niektóre mieszki włosowe ewoluowały w ważne gruczoły. I mamy małpę. Mamy małpę. Jesteśmy bardzo blisko odkrycia kolejnego życia. Od samego początku ewolucji człowieka małpy człekokształtne w rodzinie Hominidae są pierwszymi przodkami współczesnego człowieka. Mózg małpy, ja pierdzielę, tyle rzeczy można sobie tutaj kupić, ale powiem wam tak, ja się skupię na razie na rozbudowie ssaków, bo one też mi troszkę tych pieniędzy jednak będą dawały. Także wezmę sobie, kupię dwa ssaki. I mamy 21 milionów entropii na sekundę. Na razie ja to zostawiam. W kolejnym odcinku, jeżeli oczywiście będziecie nadal zainteresowani tą grą, na pewno sobie kupimy małpę, kupimy sobie jeszcze kolejne rzeczy i zobaczymy, co będzie dalej. Wy pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, jeżeli wam się gra podoba. Naprawdę polecam sobie ją zainstalować, bo uzależnia. Jest fajna, jest prosta, jest wciągająca, czyli to, czego oczekujemy od gier mobilnych i najważniejsze według mnie nie jest na razie przynajmniej pay to win, bo w sumie za co tutaj możesz płacić? Możesz sobie kupić jakieś tam cuby, ale no ja na razie nie widzę potrzeby, żeby to kupować, chociaż może to się zmienić w kolejnym odcinku, także ja na razie wam dziękuję za uwagę. Idę oglądać kolejną reklamę i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, pa pa.